Ja słyszałem, że tego tematu Celje nie ma. Jeżeli chodzi o, o rozmowy właśnie z tym klubem, to tylko prowadzi Ante Simundza ze Śląskiem. Na dziś obie strony się jeszcze nie dogadały w kwestii przyszłości trenera. Nie wiemy, czy poprowadzi Śląsk w następnym sezonie w pierwszej lidze. On sam jest chętny. Co ciekawe, tam są próby obniżenia jego zarobków. Mogę w sumie to powiedzieć, bo Ante Simundza jest jednym z pięciu najlepiej zarabiających trenerów w Ekstraklasie. Jego kontrakt, tego, z tego co słyszałem, to opiewa na sto pięćdziesiąt tysięcy złotych miesięcznie. I dzisiaj Łukasz Olkowicz w programie Ofensywni powiedział, że Śląsk chce przekonać Simundżę do obniżenia kontraktu do dziewięćdziesięciu tysięcy złotych miesięcznie. Czy zasługuje na szansę w pierwszej lidze? Moim zdaniem to jest na tyle dobry fachowiec, że jasne, powinni, powinien Śląsk go zatrzymać.